Bardzo bliskie i poruszające są dla mnie słowa Gabora Mate, który mówi: kiedy przyglądamy się badaniom nad tym, co stanowi o efektywnej psychoterapii, okazuje się, że nie jest to technika terapeuty, nie są to jego formalne, akademickie czy inne kwalifikacje. Jest to jakość relacji między klientem a terapeutą. Przeprowadzono interesujące badania. Serce emituje impulsy elektryczne, fale, podobnie jak umysł. Kiedy fale serca i umysłu są zsynchronizowane, jesteśmy w stanie spokoju i obecności. I kiedy pod takim kątem przyglądano się ludziom uczestniczącym w terapii, w trakcie spotkań z terapeutą, mierzono to, co emitują z poziomu serca i umysłu terapeuta i jego pacjent, klient. Najbardziej efektywne momenty w terapii to były chwile, kiedy częstotliwości pacjenta i terapeuty były zsynchronizowane. A działo się to częściej, kiedy terapeuta słuchał, niż kiedy mówił. Zatem to nie świetne wglądy terapeuty kreowały przełomy w terapii, a raczej jego zdolność do tego, żeby słuchać i być obecnym w procesie terapii dla swojego pacjenta. Więcej podobnych refleksji znajdziesz w mojej książce Odetchnij spokojem. Pamiętaj, mamy to w sobie. Odetchnijmy spokojem, zachwyćmy się życiem, poczujmy, jak działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.